Modele Galaxy S6, jakie otrzymałem do testów, są koloru czarnego szafiru. Dostępne są też inne wersje kolorystyczne. Perłowa biel, platynowe złoto, niebieski topaz czy zielony szmaragd. Przedni panel smartfona to 5,1 calowa tafla szkła Gorilla Glass w wersji czwartej. Pod nią zaś znajdziemy genialny ekran Super AMOLED o rozdzielczości Quad HD, czyli 2560 na 1440 pikseli. A ich zagęszczenie na cal jest ogromne, wynosi 577 pikseli na cal, co krótko mówiąc robi robotę. Obraz jest ostry jak żyleta, nie ma się do czego przyczepić. Z tyłu urządzenia znajdziemy 16-megapikselowy aparat oraz oświetlającą go lampę LED. Na lewym boku umieszczono przycisk głośności, a po przeciwnej stronie przycisk blokady oraz szufladkę na kartę Nano SIM. Do modelu FLAT, zaś w Edge'u szufladka ta znajduje się na górze urządzenia, a obok niej mikrofon. Na dole zaś od lewej wejście słuchawkowe mini jack, port micro USB, mikrofon oraz głośnik. Przejdźmy jeszcze raz do aparatu. Tylna matryca aparatu ma rozdzielczość 16 megapikseli i robi genialnej jakości zdjęcia. Sam aparat wystaje trochę ponad obudowę, ale jak już wspomniałem wcześniej, to już chyba nowy standard. Aplikacja aparatu ma bardzo dużą liczbę trybów. Między innymi tryb profesjonalny, w którym możemy ręcznie ustawić ostrość, balans bieli, czułość ISO oraz korekcję ekspozycji. Ponadto możemy zapisać nasze ulubione ustawienia, by móc potem szybko je przywrócić. Przednia kamerka ma 5 megapikseli i równie dobrze radzi sobie z cykaniem fotek. Na dole przedniego panelu znajdują się dwa dodatkowe przyciski funkcyjne, ostatnie aplikacje i powrót, a pośrodku nich umieszczono przycisk Home, który ma funkcję czytnika linii papilarnych. Przejdźmy do podzespołów. Procesor Exynos 7420, czyli 8-wątkowa jednostka. 4 rdzenie Cortex A57 po 2,1 GHz plus 4 rdzenie Cortex A53 o taktowaniu 1,5 GHz. Za grafikę odpowiedzialny jest układ Mali T760MP8, który w przypadku S6 radzi sobie po prostu genialnie. Cokolwiek byście nie grali, rozgrywka będzie idealnie płynna. Czy to Lios Fortune, czyli gra 2D, czy GTA San Andreas. Cienie, wybuchy, strzelaniny czy inne efekty graficzne nie dadzą rady spowolnić tego smartfona. Przejdziemy teraz przez oprogramowanie. Systemem napędzającym Galaxy S6 jest Android wersji 5.02 Lollipop.
A skoro mamy do czynienia z urządzeniem Samsunga, <laughs> wiadomo, nakładka TouchWiz. Jak wiecie, nie jestem jej fanem, ale akurat w tym modelu została ona bardzo okrojona. Owszem, znajdziemy aplikacje samsungowskie, ale możemy je bez problemu wyłączyć. System działa nieskazitelnie płynnie. Nie zdarzyło mi się jakiekolwiek zacięcie, a z racji tego, że do dyspozycji mamy 3 GB RAMu, możemy mieć wiele aplikacji w tle. Bateria w tym urządzeniu nie jest wymienialna. Dla niektórych to zaleta, dla niektórych wada, ja nie mam zdania, jest mi to całkowicie obojętne. W urządzenie wbudowany jest akumulator litowo-polimerowy o pojemności 2600 mAh. Z racji tego, że otrzymaliśmy wersję LDU, nie byliśmy w stanie sprawdzić, jak sprawuje się ona w praktyce. Ekran krawędziowy w Galaxy S6 Edge został odpowiednio wykorzystany. Możemy szybko przywołać menu z ulubionymi kontaktami, dodać nową osobę do tegoż ekranu, a po kliknięciu na jej zdjęcie wykonać na niej połączenie, wysłać SMS czy maila. Odpowiadając na tweeta mojego znajomego, krawędzie Galaxy S6 Edge nie przeszkadzają w czytaniu tekstu. Owy nie zachodzi na nie, przez co przeglądanie treści nie jest kłopotliwe. Z racji tego, że urządzenie to ma 5,1 calowy ekran i nakładkę TouchWiz, możemy włączyć tryb Multi-Window, dzięki któremu umieścimy dwie sąsiadujące ze sobą aplikacje. Wróćmy jeszcze na chwilę do obudowy. Z dwóch stron mamy szkło Gorilla Glass w wersji czwartej. Słysząc słowo szkło, myślimy, że jakiekolwiek uderzenie, upadek, no to od razu mamy zbity smartfon. Nie tym razem. Zresztą zobaczcie sami, co działo się podczas premiery Galaxy S6 we Wrocławiu. Z racji utraty materiałów ze mną podsumuję i pożegnam Was na tle zachodzącego słońca. Ok? Podsumowując, Galaxy S6 to genialny smartfon. Oprogramowanie, podzespoły, budowa są wykonane perfekcyjnie. Niestety cena jest dosyć wysoka, ale to raczej zrozumiałe. Jeżeli szukasz urządzenia, które ma świetny aparat, genialny ekran, wygląda bardzo prestiżowo i możesz wydać trochę więcej gotówki, będzie to smartfon idealny. A ja serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie tych rozszerzonych pierwszych wrażeń z Samsungiem Galaxy S6. I już teraz zapraszam na recenzję Xperia Z3 Compact, która pojawi się na dniach. Czołem!